Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będę robił gruzińskie chinkali. Jest to rodzaj pierogów z mięsem. Jakie mięso używamy? A no właśnie, jeżeli chcemy odwzorowywać oryginalne gruzińskie przepisy, no to powinniśmy zaopatrzyć się w jagnięcinę, w baraninę, w wołowinę i mieszać mięsa. A pamiętajmy, my w Polsce tak z jagnięciną i z baraniną bardzo mało mamy styczności, ponieważ jest jej bardzo mało w sklepach. No ale to już zostawmy producentom. Ja użyję dzisiaj wołowiny i wieprzowiny. Jest tutaj mam, zobaczcie, wołowinę, jest to kark wołowy przerośnięty tłuszczem, ponieważ mięso musi być troszeczkę bardziej tłuste i łopatkę wieprzową też ona jest fajnie przerośnięta tłuszczem. Nie możemy wziąć zwykłego, byle jakiego mielonego mięsa wołowego ze sklepu i wymieszać, ponieważ chinkali będą w środku suche. Mało tego, możemy dolać wody, ok, coś tam się, jakiś tam się, wiecie, fajny bulion wytworzy, no zrobiliśmy chlupie, ok, ale to nie jest to. Uwierzcie mi, to nie jest to. Mięso musi być odpowiedniej jakości do tej potrawy. Ja nie będę odwzorowywał oryginalnego gruzińskiego przepisu, ponieważ nie jestem tego w stanie zrobić. Nie mam takich produktów, nie mieszkam w Gruzji. Zrobię z tego, co mam. A więc zaczynamy od farszu, bo chciałbym, żeby on chwilę postał, żeby się smaki wszystkie przegryzły. Będę mielił na oczkach tych największych w maszynce. Oczywiście mówimy o maszynkach domowych. Do tego wrzucę dwie czerwone chili i dwie średnie cebule, 4 ząbki czosnku. Dobra, mielimy, bo szkoda czasu, zaraz powiecie, że za dużo gadam. Teraz na chwilę zatrzymam, żeby objaśnić Wam coś. Zobaczcie, ja tutaj mam przygotowaną natkę pietruszki. To nie jest kolendra. Dlaczego? Dlatego, że zielona kolendra jest bardzo, bardzo intensywna. Ją się dodaje właśnie do jagnięciny, do baraniny. Nie mylmy tych pojęć, że robimy gruzińskie przepisy. I do wieprzowiny czy do kurczaka, bo już takie widziałem, dodajemy zieloną kolendrę, bo Gruzini tak robią. To jest po prostu pomyłka. Tak robić nikt nie powinien. Pamiętajmy, że do pewnych mięs daje się określone zioła. I tutaj ja dam tylko natkę pietruszki, ponieważ nie mam baraniny, ale dam łyżeczkę mielonej kolendry z ziaren. Ona jest mniej intensywna, ona jest troszeczkę łagodniejsza i świetnie się spasuje właśnie z tymi rodzajami mięs. A więc zobaczcie, ja teraz odetnę korzonki i po prostu wrzucę je do maszynki. Natkę pietruszki dorzucę później, żeby się nic nie zmarnowało.
Mięso należy przyprawić. I tak jak wspomniałem, daję łyżeczkę mielonej, roztartej, znaczy się kolendry. Do tego dodaję dwie łyżeczki roztartego kminku, nie kminu rzymskiego dzisiaj, kminku. Dodaję dużo czarnego, grubo zmielonego pieprzu, powiedzmy łyżkę. Dużą łyżkę, nie łyżeczkę. I dużą łyżkę soli. Ponieważ jest tu kilogram mięsa i łyżka soli jest w sam raz, ponieważ jest to około 14 gramów. Wleję na razie około 200 ml wody. W trakcie wyrabiania jeszcze doleję następne 200 ml, bo kilogram mięsa pochłonąć powinno około pół litra zimnej wody. Kroję natkę pietruszki. Odstawiam farsz i zajmę się ciastem na pierogi. W misce mam około 800 gramów pszennej mąki i tutaj trochę w pudełku do podsypki, w razie jak będzie potrzeba. I teraz do mąki wlewam około 350 ml wody. Zostawiam jeszcze troszeczkę w razie potrzeby. Wsypuję czubatą łyżeczkę soli i wyrabiam ciasto, bo tylko tyle składników jest potrzebne do tych pierogów. Wodę, którą leję, jest po prostu zwykła, zimna kranowa. I ciasto jest praktycznie zrobione, zobaczcie. Nie klei się do rąk, jest w miarę elastyczne, ale za miękkie też ono nie może być. Więc teraz przykryję je miską i zostawię na jakieś 20 minut, żeby odpoczęło. I spotykamy się za chwilę. No i zapraszam Was serdecznie na mój Instagram. Niedługo tam się będzie bardzo wiele działo. Ciasto odpoczęło, jak widzicie, rozłożyłem sobie stolnicę, będzie mi wygodniej wałkować. Wszystkiego na raz nie biorę, resztę wkładam dalej pod miskę, żeby nie wyschło. Z ciastem pracuje się dość dobrze, ono się za bardzo nie lepi.
Zobaczcie, jakie fajne ciasto wyszło. Czym będę wycinał? Już Wam pokazuję, taką miseczką, ponieważ odpowiada mi jej średnica. Nie będą ani za małe, ani za duże. I wychodzą takie krążki ładne. No i ciasto mamy powycinane, zobaczcie. Teraz będziemy zawijać. Kładziemy na środku i zawijamy falbankę. Ponoć oryginalnie mówią, że ma być na 8 razy, ale kto by się tym przejmował. Robimy takie sakiewki. I końcówkę dopycham. I delikatnie przekręcam. I kolejny. No i moje pierogi są zlepione. Woda już się gotuje, jest osolona oczywiście i wrzucę tylko kilka sztuk na razie, żeby Wam pokazać. Resztę ugotuję później. Aha, i pamiętajmy, żeby zakręcić trochę wodą, żeby one nam nie przywarły na samym początku do dna. Pamiętajmy, że to jest surowe mięso i czas gotowania powinien wynosić w zależności od wielkości. Oczywiście moje będą się gotowały maksymalnie 10 do 12 minut. Jeżeli Państwo robicie większe, oczywiście musimy ten czas wydłużyć. Jeżeli mniejsze, skrócić. To już zależy od Was. Ja już widzę, jak w środku tam wszystko pływa, bo tak powinno być. Zobaczcie, jakie one piękne i delikatne. Bardzo proste do wykonania, ale jakże pięknie one wyglądają, jakie są efektowne. I gotowe. Teraz posypię je czarnym pieprzem. Bardzo ważna rzecz.
Takie pierożki je się rękoma. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Pamiętajmy, że jak będziemy gdzieś w jakiejś restauracji, gdzie podadzą nam właśnie chinkali, nie jedzmy tego widelcem. To jest grzech, bo to, co znajduje się w środku, najpierw powinniśmy wypić. Musimy odgryźć tutaj kawałeczek i wypić cały ten rosół, ten bulion, który tam się znajduje. A on jest po prostu wspaniały. Wow. Jak delikatny farsz. Wow. To jest naprawdę coś, uwierzcie mi. Coś niesamowitego. Ale pychota. I ten pieprz daje końcowy efekt. No ma, wow. Po prostu zobaczcie, to wszystko pływa. O. Żal mi po prostu rozcinać, żeby wam pokazać. Wow. Po prostu smak jest nie do opisania. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. I zróbcie sobie takie proste gruzińskie pierogi, bo efekt powala z nóg.